Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne panny na czytaniu tygodniowym od ósmego do czternastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Karty mam już potasowane, przygotowane. Teraz je przy Was przekładam i już patrzymy, co ciekawego nadchodzący tydzień dla Was zapowiada. Poniedziałek. Karta sądu. Wtorek. As buław. Środa. dziesięć kielichów. Czwartek. Cztery miecze. Piątek. dziewięć buław. Sobota. Sześć kielichów. I niedziela. Słońce. Piękny rozkład, kochani. W tle czytania mamy kartę cesarza. Cesarz, odpowiedzialność, władza, ale też ojcostwo, macierzyństwo, odpowiedzialność za siebie, za rodzinę, za swoje decyzje, za swoje czyny. E, kochani, e, cesarz to też urząd, władza, więc tutaj uważajcie na różnego rodzaju sprawy związane właśnie. E, no niekoniecznie może z prawem, ale wszelkich urzędów, jakieś kontrole, jakieś być może sprawozdania bądź wezwania na to, żeby przedstawić gdzieś tam dokumenty. Ale to jeżeli już, to w piątek, natomiast ogólnie bardzo fajny tydzień. Karta cesarza mówi o tym, żebyście mieli wszystko pod kontrolą, żebyście dopilnowali swoich spraw, zwłaszcza jeżeli macie firmę, jakieś przedsiębiorstwo, bądź odpowiedzialną pracę na etacie, jakąś ważną funkcję, gdzie naprawdę no, od Was wiele zależy i w razie jakiejś skuchy, no niestety Wasza głowa pierwsza leci, tak? Więc tutaj no uważajcie. Cesarz to jest e, też dominacja, więc nie starajcie się w jakiś sposób przygaszać swojego partnera w związku. No i tutaj panowie niech zwrócą uwagę na swoje pociechy, być może warto zachęcić ich do jakichś, nie wiem, zainteresowań, jakieś hobby, być może sport, albo rozwijać ich talenty, które no, warto, żeby właśnie mm, i przynosiły dzieciom i, i ich rodzicom radość i rozwijały przez to wasze pociechy. Kochani, dopowiem sobie może karty.
Jeżeli mieliście jakieś problemy w pracy, bądź z pracą, bądź tej pracy nie było, to jak najbardziej w poniedziałek jest szansa, żeby tą pracę mieć. Jeżeli były jakieś zaległości, jakieś sprawy, które trzeba było nadrobić, bądź ostatecznie rozliczyć, <clears throat> jak najbardziej uda Wam się wybrnąć cało z tej sytuacji. Szybka poprawa zawodowa, tak? Mogą się pojawić jakieś propozycje, bądź nagle, no nie wiem, czy, czy macie własną firmę i coś produkujecie, sprzedajecie, świadczycie jakieś usługi, jest nagle zainteresowanie i odczuwacie ten grosz w, w kieszeni, czy no, może być podwyżka, może być stabilizacja, jeżeli chodzi o utrzymanie stanowiska. Niektóre panny dostaną awans. Te, które obawiały się zwolnienia, być może były jakieś roszady, była jakaś taka niewiadoma, która utrzymywała Was w niepewności, możecie być pewni, że ta praca będzie, ostatecznie wszystko się wyjaśni, tak? Te osoby, które procesują się gdzieś z pracodawcą byłym bądź obecnym o zaległe wynagrodzenie, tą sprawę wygracie. Osoby, które procesują się o odszkodowania jakieś finansowe, na przykład za uszczerbek na zdrowiu, jakieś, jakieś wypadki, jakieś, jakieś historie związane właśnie z pieniędzmi, też macie tutaj wygraną w kieszeni, więc warto się zaangażować, przypilnować swoich spraw, mieć nad wszystkim kontrolę i naprawdę nie ustępować, tylko uparcie iść do przodu, a y, wszystkie sprawy pozałatwiacie sobie tak, jak sobie zaplanowaliście. Co w stałych relacjach? Jeżeli były jakieś ciche dni, jakieś konflikty, pogodzicie się, wybaczycie sobie jakieś stare urazy, będziecie starali się naprawić to, co tam kuleje w związku, ale na pewno możecie na sobie polegać, bo widać w obojga zaangażowanie, tak? Więc jedna i druga strona stara się o to, żeby było dobrze, przykłada się, yy, wspiera tą drugą stronę, no i razem tworzycie jakąś fajną całość. Więc to, co złe za Wami, być może ostatecznie trzeba było podjąć jakąś decyzję, bądź wyjaśnić coś, żeby wiedzieć, na czym stoicie i normalnie yy, razem funkcjonować, działać i poprawiać sobie relacje, a nie ją w jakiś sposób jakoś pogarszać. We wtorek as buław. Świetny dzień. W tym dniu, jeżeli macie jakieś sprawy do pozałatwiania, śmiało idźcie, działajcie, bo to jest dzień sukcesów, dzień e, takiego samozaparcia, wytrwałości, odwagi i takiego motora napędzającego, który daje Wam motywację, żeby właśnie no, osiągnąć sukces i, i załatwić to, na czym Wam zależy. W pracy świetnie. Jeszcze powiem, że te osoby, które szukają pracy, tą pracę znajdą i tą pracę dostaną. Będziecie z tej pracy bardzo zadowoleni. Jeżeli chcecie otworzyć działalność gospodarczą, też jest to dobry moment na to. Realizujcie swoje pomysły. Nie zatrzymujcie się, tylko róbcie ten krok do przodu, działajcie, inwestujcie w siebie, inwestujcie w swoją firmę, rozwijajcie się, idźcie za tym impulsem do działania, tak? Bo wtedy są najlepsze efekty. W związkach odżyje namiętność, ten ognik, który przygasał, no to teraz zobaczcie, tutaj naprawdę z pełną parą <laughs> da o sobie znać. Niektóre osoby naprawdę zbliżą się do siebie i, i bardzo miło, namiętnie spędzą ze sobą dzień. Te pary, które starają się o dzidziusia, wtorek, środa, jest to naprawdę dobry okres, żeby popracować nad tym, odświeżyć warsztat i, i no, zabrać się do pracy, bo, bo być może będzie powiększenie rodziny, tak? Mamy dziesiątkę kielichów obok, więc tutaj no, pełnia szczęścia i zrealizowanie kolejnego jakiegoś celu w swoim życiu. Co jeszcze? As buław to jest zaufanie, więc jeżeli do tej pory coś tam między Wami nie grało, a tutaj w poniedziałek oczyściliście między sobą taką atmosferę, wszystko sobie wyjaśniliście, pogodziliście się i zamknęliście stare rozdziały, teraz, no, że tak powiem, z nową energią jesteście jeszcze bardziej zaangażowani w to, żeby e, rozwijać tą relację, a nie odpuszczać ją jakoś i, i no, pozwalać, żeby, żeby przygasała, tak, ta, ta, ten ogień, czyli to, to zaangażowanie i, i cała ta y, energia, która zasila Was, tak, i, i rozwija. Dobrze, w środę mamy, kochani, dziesięć kielichów. Bardzo fajny, sympatyczny dzień. Możecie mieć nalot rodziny, więc odwiedzi Was rodzinka, może rodzice, może rodzeństwo ze swoją rodziną, bądź Wy gdzieś tam pojedziecie, odwiedzicie. Um, uda Wam się zrealizować jakiś plan. Wszelkie jakieś sprawy zawodowe też pójdą po Waszej myśli. Możecie polegać na przyjaciołach, na rodzinie. Jeżeli potrzebujecie jakiejś pomocy, nie bójcie się prosić o tą pomoc, bo na pewno jej Wam udzielą. W związkach naprawdę szczerość, szacunek, bliskość i tak jakbyście odzyskali coś, tą świeżość, która była na początku Waszej relacji, tak? Ten, tą energię Tego olśnienia, tej fascynacji, tego, tego szybszego bicia serca, tej emocji, która właśnie Was połączyła. Teraz znowuż to słońce Wam przyświeca. Te osoby, które planują zmienić mieszkanie, kupić nieruchomość, jest to dobry moment. Wydaje mi się, że znajdziecie fajną ofertę, która w pełni będzie spełniać Wasze oczekiwania. Mieszkanie piękne, słoneczne, fajna lokalizacja, miła okolica, być może serdeczni sąsiedzi. Będziecie bardzo szczęśliwi, jeżeli uda się spełnić to marzenie. No i co jeszcze? W pracy świetna atmosfera, bardzo miły, spokojny dzień. Jeżeli planujecie na ten dzień pozałatwiać jakieś sprawy, na pewno pozałatwiacie je po swojej myśli. Możecie liczyć na taką serdeczność i pomoc, wsparcie innych ludzi. W czwartek odpoczynek od pracy, więc nie wiem, chyba weźmiecie sobie wolne. Być może y, jakoś źle się poczujecie, ewentualnie jakaś wizyta u lekarza, rehabilitanta, może jakaś kontrola właśnie lekarska. Dzień wolny od pracy, mamy pięć denarów, tak? Więc tutaj no, nie jesteście aktywni zawodowo. Natomiast jest to też informacja, że być może jakoś źle się czujecie, rozwija się jakaś infekcja, więc wa- warto to też skontrolować u lekarza, tak? Żeby postawił jakąś diagnozę, bo jeżeli za długo będziecie czuli się tak, no, jakoś nie tak. Raczej wydaje mi się, że to są jakieś doleglo- dolegliwości neurologiczne, nie wiem, może słabo się jakoś czujecie, może macie jakieś bóle głowy i, i po prostu mm, pozwoliliście sobie pobyć w domku. Nie jest to dobry dzień na inwestycje, nie jest to dobry dzień na załatwianie wszelkiego rodzaju spraw, na jakieś zakupy, więc w tym dniu sobie po prostu odpuśćcie, uważajcie na złodziei. No i uważajcie na właśnie, tak jak powiedziałam, jakieś infekcje, bo tutaj no, coś może Wam doskwierać. W piątek mamy dziewięć buław i as mieczy. dziewięć buław pokazuje, <clears throat> że jesteście bardzo zmęczeni, no ale jeszcze dajecie radę. Czeka Was jakaś ważna rozmowa, może być to trudna rozmowa ze strzelcem, ale coś się wyjaśni. Powiecie sobie prawdę prosto w oczy, oczyści się atmosfera. To jest też odcięcie się od jakichś problemów, więc być może w piątek wiele rzeczy się wyjaśni i zweryfikuje. Myślę, że mieliście czas, żeby się zastanowić nad tym, czego Wy tak naprawdę chcecie, jakąś sprawę przeanalizować, jakąś trudną sprawę, która już kiedyś w przeszłości dała Wam w kość, ale teraz, no nie wiem, jakieś wnioski wyciągacie i jesteście czujni, ostrożni, zwłaszcza przy podpisywaniu jakichś umów, dokumentów, zawieraniu nowych kontraktów i transakcji. Nie jest to dobry, dobry, dobry dzień na załatwianie jakichś spraw urzędowych. Jeżeli ktoś Wam przedstawi jakąś propozycję, bądź musicie się zapoznać z jakimś dokumentem, weźcie go na weekend do domu, przeanalizujcie na spokojnie, zapoznajcie się z jego treścią raz, drugi, trzeci, żeby dotarło i dopiero wtedy podejmijcie decyzję, tak? Natomiast Co w związkach? W związkach dziewiątka buław mówi o takiej izolacji i teraz nie wiem, czy po prostu czujecie się jakoś osamotnieni, nie wiem, partner Was zaniedbuje, czy pojawiły się jakieś przeszkody i znowu jakiś chwilowy kryzys. No znowu być może trzeba szczerze porozmawiać, tak? As mieczy zawsze rozświetla sytuację, oczyszcza ją, wyjaśnia. Trzeba tylko po prostu jakby zapoznać się ze stanem świadomości drugiej strony, żeby ona mogła też wypowiedzieć się na ten temat, jakie są Wasze oczekiwania. No i musicie się cały czas docierać, tak? Cały czas jakoś dogadywać, wypracowywać jakieś kompromisy, żeby było dobrze. Co w sobotę? Sobota bardzo fajna, mamy szóstkę kielichów, więc znowuż tutaj widzę, że humor Wam wraca. Więc jeżeli było tutaj coś <clears throat> w ten czwartek związanego z jakimś odpoczynkiem od pracy, to albo po prostu wzięliście sobie wolne, bo no nic się nie działo, może była jakaś, nie wiem, wizyta u lekarza, spotkanie być może z jakąś wagą, albo <clears throat> jakaś inna okoliczność. Natomiast y, sobota to już mamy sześć kielichów, może być spotkanie mm, z zodiakalnym skorpionem, być może jest to koleżanka, kolega z dawnych lat, bądź z okolic, yy, gdzie mieszkaliście jako dziecko, gdzie się wychowywaliście. Takie fajne, niespodziewane spotkanie. Wiele z Was zrealizuje jakieś swoje marzenie w tym dniu, jakieś pragnienie, które od dłuższego czasu za Wami chodziło, no i teraz być może będzie ku temu okazja. Nie bójcie się prosić o wsparcie, nie bójcie się prosić o to, <clears throat> żeby ktoś no, Was w czymś wyręczył, jeżeli coś Wam nie wychodzi, bądź pomógł, doradził, pocieszył, przytulił, tak? Jeżeli Wam brakuje towarzystwa, umówcie się gdzieś ze znajomymi, spotkajcie się z przyjaciółką, z koleżanką, z kolegą, żeby przedyskutować pewne sprawy i tak podbudować się emocjonalnie, tak? Na pewno macie w swoim otoczeniu jakąś osobę, której możecie zaufać, której możecie wylać od czasu do czasu ten żal, jakieś takie sprawy, które gdzieś tam Wam ciążą, od razu poczujecie się lepiej i, i sytuacja, atmosfera i w domu, i w pracy się poprawi. Dobrze. Niektórzy z Was będą też być może rozpamiętywać jakieś stare, dobre czasy właśnie w gronie e, znajomych, przyjaciół. No, pośmiejecie się, pobawicie, jakoś e, atmosfera się rozluźni. No niedziela w ogóle cudowna, macie kartę słońca. Nie dość, że piękny dzień, to jeszcze spędzicie go cudownie z rodziną, z partnerem, z dziećmi, jeżeli macie. Mm.
Większość z Was będzie sobie siedziała w domu, ale część może pojedzie gdzieś, pójdzie na jakiś spacer, bądź pojedzie sobie gdzieś tam za miasto, odetchnąć trochę świeżym powietrzem, pospacerować, e, zaczerpnąć już prawie tego wiosennego słoneczka. No weekend ma być ładny, więc zobaczymy, może ja też się gdzieś wybiorę na jakiś spacer, bo przecież siedzenie w tych blokach to już wykańcza nerwowo człowieka. Karta Słońca, piękna karta. To jest też karta domu, tak, rodziny, więc tak jak powiedziałam, jeżeli planujecie tutaj zmianę miejsca zamieszkania, przeglądacie jakieś oferty, być może też w niedzielę umówicie się z jakimiś ludźmi na, to, na oglądanie, bądź jeżeli Wy sprzedajecie pieniążki, no to tutaj ktoś Was odwiedzi. Słońce to jest rodzina i taka witalność, tak, pogoda ducha, wszelkie przyjemności, więc tutaj naprawdę może być jakieś miłe spotkanie też rodzinne, miło spędzony ze sobą czas, no naprawdę zbliżycie się z partnerem do siebie, poczujecie, że jesteście pełną, szczęśliwą, zakochaną rodziną, bardzo mocno, o, bardzo mocną rodziną, o mocnych fundamentach, nie zagraża Wam już żaden kryzys, no i ogólnie czujecie się świetnie, sympatycznie, macie energię do działania, udało Wam się odpocząć i myślę, że kolejny tydzień będzie również fantastyczny jak ten. Na co chciałam jeszcze zwrócić uwagę, kochani? No chyba tyle. Pamiętajcie, że jesteście w energii cesarza, czyli musicie pilnować wszystkiego, zarządzać, brać odpowiedzialność, no i też mm, wykazywać się pewnymi zasadami, tak? Czasami, jeżeli trzeba, no to ta asertywność jest naprawdę potrzebna, zwłaszcza jeżeli chodzi o dzieci, które lubią często wymuszać coś od swoich rodziców, no to żeby nauczyć ich dyscypliny i, że tak powiem, szacunku do osób starszych, szacunków do drugiego człowieka, pewne lekcje być może trzeba z nimi przepracować, no i znaleźć im też jakieś zajęcie, zainteresować się przede wszystkim dzieci, być z nimi, towarzyszyć też w ich życiu, w ich problemach to może nie, ale jakichś takich wydarzeniach, żeby mieć cały czas ten kontakt i, i właśnie żeby ta rodzina coraz bardziej ze sobą się scalała, a nie gdzieś tam każdy sobie rzepkę skrobie i później siedzimy przy jednym stole i nie mamy o czym rozmawiać, więc warto na to już zwrócić uwagę, tak? Tą pełnię szczęścia, stabilizacji, przede wszystkim szacunek do rodziny, do bliskich. Cieszyć się, że są przy Was i że zawsze na nich możecie polegać. To tyle, kochani. No fantastyczny tydzień. Jedynie ten czwartek, piątek będzie taki męczący, ale wydaje mi się, że to po prostu jakieś sprawy albo no faktycznie coś Was na dwa dni rozłoży, ale to nie będzie nic po, poważnego. Skonsultujecie to z lekarzem, weźmiecie odpowiednie jakieś tam suplementy e, witaminy i szybko staniecie na nogi. Pamiętajcie, czytanie ogólne nie dla wszystkich. Odsłuchajcie swój znak ascendentalny. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.